Jestem Kujwaka, to jest kolejny odcinek na moim kanale, ale z nieco innej serii. Zagramy sobie dzisiaj w House the Flipper. Weszłem już tutaj dopiero, myślę, że będzie fajna ta giereczka. Na pewno będą jeszcze inne różne serie na moim kanale, ale okej, dobra. Jestem tutaj pierwszy raz, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale... O, to się otworzyło. Tutaj na dole obczaiłem sobie przed odcinkiem, mamy taki pasek. Wymień podświetlone przedmioty. Ale co mam wymienić? Okej, dobra. O, co to jest? Korytarz. A jakie to są podświetlone przedmioty? Tutaj mam jakieś ręce, co to jest? Nie wiem, dobra. Dobra. Coś tutaj? Okej. Wyczyść brud. Okej, mamy mopa w ręce. Chyba, <laughs> ojejku, ale brudno. Dobra, wiem, chyba, co to się... Okej, dobra. Tutaj po prostu trzeba kliknąć raz na ekran i to się robi. Mam też pomysł na serię z nie takiego House the Flipper, okej, tylko z innego, gdzie można kupywać swoje nieruchomości. Zaszpachluj, ale czym ja mam to zaszpachlować? Tutaj coś mamy. Okej. Okej, dobra, kupmy może, co to jest? Okej, bierzemy. Już trochę to nie jest aż takie ciężkie. Okej, szpachlujemy. I co tutaj? Korytarz. Ale jakie są te podświetlone przedmioty? Ja się pytam. Dobra, idziemy sobie dalej. O, wyczyść brud, okej. Okej, wybierz ręce, to chyba tu. A tak, okej, dobra. Tu się zmienia, okej. Ale jakby co ja mam tu robić? Okej. Nie wiem, co się tutaj robi. Ja jestem jakiś, nie wiem. Okej, kupię to, ale widzę, że to idzie jakby... No i co tu się robi? O, brudno, dobra. To może wyczyśćmy. Okej. O Jezus. Maria, jakbym ja miał taką łazienkę, to ja bym uciekł z domu. Dobra, okej, robimy sobie tutaj. No i co nam tutaj jeszcze? Wyczyść brud. O, co? Ja myślałem, że to jest dywan taki mały. Ale okej, dobra. No i już. No i co tu się robi? Gdzie mam to dać? Tu?
Aha, tu jakiś grzejnik trzeba kupić. Okej. Nie ten. Chyba. Okej. Kupiliśmy. Wymień podświetlone przedmioty, ale jakie tu są <laughs> przedmioty? Czy ja jestem taki ślepy, czy... Nie wiem. Nie wiem, w sensie mam problem do malowania. No i co mam tu zrobić? Przepraszam, że jestem takim nubkiem w to, ale no serio, nie wiem, co ja mam tutaj zrobić. To może wyjdźmy sobie z korytarz, okej, dobra. Ja nie spojrzałem na nazwę, Boże. Dobra, jesteśmy w korytarzu. Ale jak ja mam wymienić drzwi? Skaner, co to jest? Co ja tu mam robić? Okej. No nie, ja nie wiem, co mam robić. Dobra. Idźmy sobie tam, to jest najlepsze. O, idźmy sobie tutaj. Wyczyść brud. To nie. O Jezu. Dobra, to się wtapia w to, jestem ogólnie noszę okulary, więc jestem ślepakiem. Więc no. <laughs> Okej, dobra, robimy sobie. No i co tutaj jest ciekawego? Ale gdzie mam ten brud jeszcze wyczyścić? O, na stole. Okej. Korytarz. Mamy się wrócić do korytarza. No i te drzwi. Ale jakie wymienić? O, aha, okej. Bo tutaj mamy w prawym rogu, prawie że na górze takie drzwi, okej. To trzeba to chyba kupić. I to wstawić. Tu. Okej. O, dobra, teraz. I co, już zrobiliśmy wszystko. I chyba dostaliśmy pieniądze za to. I w ogóle nie wiem, czy się ta seria wam podoba, ale myślę, że tak. Okej, dobra. Wczytuje się coś nam tutaj. Okej. No i co mamy tu zrobić? Korytarz pomaluj. Aha. Aha, okej, czyli my musimy kupować z własnych pieniędzy, a później jakby dostajemy za to pieniądze lepsze chyba, nie wiem, okej, dobra. Sobie nabierzmy i malujmy. Ja nie wiem, czy to się za każdym razem nabiera, czy... Tak, ja nie wiem. A spróbujmy tak. A, okej, dobra, więc okej. Ale nie wiem, czy na wszystkie ściany się da, ale okej, zobaczymy. Oj, Widzicie, tutaj zatrzymało nam się w połowie, bo zabrakło farby na wałku. Więc okej. Pamiętajcie, to nie był wczorajszy ostatni odcinek ogólnie z Amonga na moim kanale. Będą, ale jeszcze na razie nie teraz. Mam nadzieję, więc no będzie, ale później, tam kiedyś. Więc nie martwcie się, jak coś będą, ale jeszcze nie wiem kiedy. Okej, dobra, malujemy te ściany tutaj. Jeszcze ta. Nie wiem, czy ja wszystkie... Tak, wszystkie się świecą. Okej, nie mamy już tego na tym wałku. Okej. Okej, płytki. Ale co ja mam kupić? To? Ło! Ale co ja mam tu zrobić? A, bo ja nie te chyba kupiłem. Tak, ja miałem te kupić, nie przeczytałem tutaj. Okej, dobra, nie wiem, co mam zrobić. Okej, dobra. Tutaj się nam się... O, ale to fajnie wygląda. W sumie taka jest fajna dla mnie. Ale dziwne, że się wkładą pod dywanem, a nie na dywanie, ale okej. Okej, tutaj już mamy. Tylko że patrzcie, tutaj prawie na środek, na górę. To nam z naszego konta zabiera pieniądze. Ale myślę, że odbijemy się jakoś, dostaniemy większą wypłatę jakby niż to nam pobiera, ale okej, dobra. Robimy. Ja właśnie lubię takie płytki u mnie w domu, znaczy kafelki, to są takie no z drewna, coś takiego. U mnie w domu też takie są i one są tak kozackie, świetne są. Okej. Okej. I skończyliśmy, dostaliśmy 4000. Okej. Nie jest najgorzej. W sumie to się opłaca. Okej, wczytuję nam tutaj. No i co tu mamy? Biuro. O Jezus! Co to jest? Dramat. A jak tu się wyrzuca śmieci? Klika się? O, aha, okej, dobra. I tak samo jak się czyści, czyli po prostu się naciska na ekran.
Ło, ale ktoś się tutaj zapuścił. Okej, te wszystkie śmieci stąd sobie powyrzucamy. O, okej, tego się nie wyrzuca. Co to jest? Fu. Okej, umyj okna. Jak się myje okna? No jeszcze mam tu. A, o, ale to mi już się to podoba, to jest świetne. Ja lubię właśnie takie rzeczy. Dobra, to już jest kozackie dla mnie tego. <laughs> Jeszcze ten odgłos, nie wiem, czy go słyszycie, ale okej. Dobra, mamy umyte okno. Mamy tu chyba jeszcze jedno, tak, mamy jeszcze jedno okno. Więc szybko sobie wyczyścimy. Okej. I już prawie mamy skończone okno, ale jeszcze dużo, dużo przed nami. Nie wiem w ogóle, po co ktoś chce wyremontować takie pomieszczenie, takie biuro, ale okej. <laughs> No, zaklinowałem się, dobra. Jezus, pajęczyny trzeba zdjąć. To na pewno. Okej, mamy tutaj ogólnie wyczyścić cały brud. O Jezu, ja bym tego nigdy nie znalazł. Jakbym teraz tylko wzrokiem spojrzał i bym się nie zaciekawił, to ja bym tego nigdy nie znalazł. No dobra, lecimy sobie tutaj, robimy. Okej. Coś tutaj jeszcze? O Jezu, dobra, tutaj jeszcze. Okej, ulepszymy. To ulepszmy może sobie to, jak można. A czy mamy lepszego tego mopa? Okej. Gdzie tutaj jeszcze coś mamy? Okej, tutaj. Sobie czyścimy i mamy jeszcze jeden gdzieś. Ale gdzie to jest? Z zasłonami? O, to samo, co wcześniej miałem w tamtym zleceniu. Okej, i mamy już tutaj. Zaszpachluj ścianę, okej. Chyba to. Okej. I szpachlujemy.
Ja nie chcę tych drzwi otwierać, bo wiem, że tam jest łazienka, bo to są tylko jakby, prawda, tutaj dwa pomieszczenia, ale ja już nie chcę wiedzieć, co tam się będzie działo. Okej, dobra. Okej, nieważne. Same alkoholiści. Okej, dobra. Wyrzuć śmieci, jakie to są jeszcze śmieci. To weźmy sobie mopa. Ale chyba jak ulepszyliśmy, to chyba szybciej właśnie. Tutaj wszystko robi. O Jezu. Dobra, okno na końcu może zostawimy. I okej, czyścimy tutaj. Ja w sumie nie wiem, czy my tak dostaniemy, albo będziemy musieli sobie kupić jakiś dom, czy po prostu tak się będziemy cały czas przemieszczali, nie wiem tego. Okno tutaj trzeba umyć. No i szybciutko sobie myjemy okno. I już. Okno śni jak nowe, czy tam <laughs> nieważne. <laughs> Ale jakie tu są śmieci? Nie, to jest przed... O, tu. To chyba jest to. Tak, dobra. Jakie tu są jeszcze... O, pajęczyna na wejściu. Okej, i ostatnie gdzieś tu. Nie wiem, chyba będzie trzeba odsunąć. O, weźmy sobie to. No i nie ma. Ale gdzie ten był trash? Ja w sumie... Tutaj? Nie, no nie wiem, gdzie to jest. A może tak samo jak wcześniej tam w małym tym. No nie wiem, dobra, jak znajdę to, to do was wracam. Dobra, nie uwierzycie. Musiałem przesunąć wszystko, całe lustro. Tyle mi to zajęło. Przesunąłem w końcu tą toaletę i pod toaletą to było. Ja nie wiem, jak ja tego nie zauważyłem, ale okej, dobra. Ach, zróbmy sobie już. Tutaj mamy skończone, gotowe, no i co? Koniec zadania chyba, tak? No. I co ja mam zrobić tutaj? Chcę to przetestować. Co to jest?
Myślę, że sobie wszystkie. Nie, nie chcę. Ale co? A to jest moje już mieszkanie czy coś? Okej. Okay. Bo ja w sumie nie wiem. No bo chyba byśmy powinni dostać jakieś <laughs> mieszkanko. Schowajmy tak sobie wszystko i zobaczymy, o co z tym chodzi. Okej. To chyba już jest nasze, tak mi się coś mocno wydaje. Więc to już chyba jest nasze na stałe. Okej, albo nie do... Sprzedajmy sobie stąd wszystko, będziemy mieli więcej hajsu. Na pewno trzeba będzie kupić tutaj farbę, to na pewno. Wszystkie karatki tutaj to trzeba będzie wyrzucić. Wszystkie zasłony. Okej. Okej, sprzedajemy tutaj już wszystko. Jestem ciekaw, czy nie wiem, my jakoś będziemy musieli później za to zapłacić, czy później, nie wiem, to będzie nasze, nie wiem. W sumie teraz tutaj nie ma jakiegoś, że coś mamy tutaj zrobić, jakiegoś zadania. Więc okej, no dobra, posprzedajemy sobie i zobaczymy. Też, żeby one później nie przeszkadzały. Jak wy już graliście w tą grę, to nie wiem. Napiszcie, bo <laughs> właśnie takie malutkie też, a to właśnie już wszystko. To w sumie nie wiem, co my mamy tutaj zrobić. No chyba to już jest nasze, coś mi się tak wydaje. Posprzedajemy sobie w tym odcinku wszystko. Tutaj niech to znika. To jest dziwne. I miseczka za 50. Ogólnie za 50, nie wiem tam czego. No i toaleta za 50 to jest. Okej. Dobra. Wszyściutko sobie tutaj posprzedajemy i będzie spokój. Jeszcze to.
Okej. No i dobra. Co tutaj jeszcze? No i dobra, to chyba na tyle z tego odcinka i w następnym odcinku ukończymy całe to nasze biuro. Cóż, ja się z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale z dzwoneczkiem, będzie mi naprawdę bardzo miło. No i co, widzimy się jutro o 18:00. Siema!